Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam Was na siedemdziesiąty drugi odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Lecha, kolejny youtuber, tak jest, zaraz po Izaku, jego dobry kolega Leh pojawi się na moim kanale tutaj w grze U F C cztery. E, Także typ zawodnika to już standardowo wybieracie sobie jaki chcecie. Ja tutaj wejdę w informacje ogólne. E, Wzrost i waga oczywiście tak losowo wybierałem, bo nie wiem jaki ma Leh tutaj, e, ten wzrost i wagę właśnie. No ale tutaj macie wszystko pokazane. Myślę, że możemy przejść dalej do wyglądu. Tutaj, e, wejdźmy sobie w ustawienia włosów. No ja wybrałem tutaj włosy dwadzieścia trzy, bo wydaje mi się, że są najbardziej odpowiednie. Jeżeli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer pięć. Jeżeli chodzi o zarost, no to tutaj wybrałem zarost numer dziesięć. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, no to wybrałem owłosienie numer trzy. Kolor włosów, moi drodzy, tutaj wszędzie ustawiłem ciemny brąz. I teraz tak, ustawienia głowy, przechodzimy sobie, wybieracie szablon numer czterdzieści, przechodzimy do modelowania i tutaj będę Wam przewijał te wszystkie rzeczy. Tutaj macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na samym końcu wargi. Jeżeli chodzi o kolor oczu, no to tutaj ustawiłem ciemno-niebieskie, ciemno-niebieski, przepraszam. Jeżeli chodzi o tułów, no to wybrałem ciało numer siedem. Jeżeli chodzi o odcień skóry, no to wybrałem odcień numer pięć. E, Tatuaży żadnych tutaj nie było. Jeżeli chodzi o ubrania, no ja wybrałem takie jak widzicie. Wy sobie możecie ustawić według siebie. No i w sumie to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Leh w moim wykonaniu w grze U F C cztery się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, hej hej!